Jestem posłany do Ciebie, aby przemówić do Twojego serca jak boski powiew z wysokości. Nie przyszedłem przypadkiem ani tylko z powodu Twojej potrzeby. Moja misja jest większa, głębsza i pełna celu. Niebiosa patrzą na Ciebie, silna kobieto, i mówią, nadszedł czas. Dziś mówię Ci o czymś, co kwitnie w Twoim duchu, czymś, co jest jak ukryty klucz w Twojej duszy, czekający na odkrycie. Słuchaj uważnie, bo te słowa nie są tylko radą, ale ziarnem, które upadnie na Twoją żyzną ziemię. W Tobie jest moc, której świat jeszcze nie pojął. To moc kierowania Twoim umysłem i sercem, nawet w najtrudniejszych burzach. To właśnie budzę w Tobie, zasadę boskiej samokontroli, równowagi między emocjami a decyzjami. Może zauważyłaś zmieniające się wiatry wokół ciebie. Są chwile, gdy myślisz, że zgubiłaś kierunek, ale chcę, żebyś wiedziała, że twoja siła nie tkwi w kontrolowaniu zewnętrznych okoliczności, ale w wewnętrznej harmonii. To jest sekret, którego tak wielu szuka, kontrola nad sobą, nad swoimi myślami, słowami i działaniami. To, co mieszka w tobie, jest cenniejsze niż oczyszczone złoto. Twoja dusza niesie niebiańską zdolność do harmonizowania tego, co czujesz, z tym, co jest prawdziwe. Dlatego za każdym razem, gdy czujesz się zagubiona, pamiętaj, że niebiosa dały ci niezmienny dar, zdolność kierowania własnym światłem. Wiem, że są dni, kiedy świat wydaje się ciężki, a wymagania tak liczne, że twoje serce czuje się przytłoczone. Ale w tych chwilach jesteś wezwana, aby ćwiczyć to, co już jest w tobie zasiane. Jesteś jak drzewo, które mimo silnych wiatrów pozostaje mocne, bo ma głębokie korzenie. Nie bój się porażek, bo nawet upadki są krokami w stronę wzrostu. Zostałaś stworzona z celem, a w tobie jest kompas, który nigdy nie pozwoli ci zgubić drogi. Ten kompas jest zasilany twoją wiarą i to ona rozświetla ciemne zakamarki twojego umysłu i emocji. Samokontrola nie jest ciężarem do noszenia, ale skrzydłem, które pozwala ci wznieść się ponad sytuację.
To nie jest przypadkowy dar, ale wynik Twojej intencji. Masz w sobie zdolność, aby w każdej chwili wybierać harmonię z pokojem, który pochodzi z góry. Rozejrzyj się wokół. To, co wydaje się chaotyczne, często jest tylko dźwiękiem transformacji. Jak motyl, który walczy, by wydostać się z kokonu, ty również jesteś w procesie odrodzenia. Nie spiesz się, bo nawet powolne ruchy mają swoje znaczenie. Jesteś powołana, aby żyć ponad okolicznościami, a nie pod nimi. To nie jest coś, co zdobywasz sama, ale to niebiosa dają ci tę zdolność. Dały ci tchnienie życia i mądrość, by odróżnić to, co prawdziwe, od tego, co przemijające. Twoje słowa mają moc. Za każdym razem, gdy mówisz z wiarą, zmieniasz otoczenie wokół siebie. Każda myśl zgodna z prawdą przynosi owoce pokoju i sprawiedliwości w Twoim życiu. To jest zasada życia pod boskim panowaniem, gdzie Twoje serce poddaje się temu, co wieczne. Nie martw się osądami ani opiniami tych, którzy nie rozumieją Twojej drogi. Droga, którą kroczysz, jest wyjątkowa, a niebiosa znają każdy Twój krok. Nawet kiedy myślisz, że jesteś sama, boska miłość Cię podtrzymuje. Jesteś silną kobietą, nie przez brak wyzwań, ale przez sposób, w jaki decydujesz się im stawić czoła. Jesteś jak rzeka, która, choć napotyka kamienie, nigdy nie przestaje płynąć. Pozwól, aby twoja istota, która pochodzi z góry, nadal kształtowała to, kim jesteś. Twój dar jest wielki, a wszystko zaczyna się w tobie. Zanim zmienisz świat, jesteś wezwana, aby przemienić swój własny umysł. Każda myśl to ziarno, a to, co decydujesz pielęgnować, zdecyduje o owocach twojej drogi. Niech miłość będzie twoją podstawą. To siła, która pokonuje każdy strach i światło, które rozprasza cienie. Kiedy łączysz się z tą prawdą, stajesz się przedłużeniem niebios na ziemi. Jesteś nosicielką pokoju, gdziekolwiek pójdziesz. Gdy spoglądasz w przyszłość, nie widź jej jako czegoś odległego lub nieosiągalnego. Pamiętaj, że jutro to tylko odbicie dzisiejszych wyborów.
A to, co wybierasz teraz, jest zgodne z tym, czego niebiosa pragną dla ciebie. Nie ma słabości, która mogłaby cię zdefiniować, ponieważ zostałaś stworzona z duchem mocy i miłości. Nawet w najciemniejsze noce twoje wewnętrzne światło nigdy nie gaśnie. Jest to boska iskra, która prowadzi cię i utrzymuje na nogach. Każdy twój krok jest obserwowany przez aniołów, którzy cię otaczają, chronią i prowadzą. Nie chodzisz sama. Każda łza, którą wylewasz, jest liczona, a każda modlitwa, którą składasz, jest wysłuchana. Nigdy nie wątp, jak bardzo jesteś kochana. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, potwierdź ich odbiór, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Te słowa mają moc i potwierdzają wiarę, która podtrzymuje cię w każdej chwili. Na koniec zapraszam cię do naszego kanału. Zasubskrybuj nas i włącz dzwonek powiadomień, aby nadal otrzymywać prorocze słowa i przesłania pełne mocy i nadziei. Każdy twój krok w kierunku tego miejsca to okazja do wzrostu, nauki i łączenia się z czymś większym. Jesteśmy tutaj, z tobą, w tej podróży. Niech niebiosa nadal oświetlają twoją ścieżkę i wzmacniają twojego ducha. Do zobaczenia wkrótce! Migoczące serce.